Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krzysztof Jarosław Warner, a dzisiaj się przyjrzymy kolejnemu archetypowi, jakim jest persona. Persona to jeden z kluczowych pojęć psychologii Carla Junga. Słowo persona pochodzi z łaciny i oznacza maskę, którą nosili aktorzy w starożytnym teatrze. Zgodnie z Jungiem persona to maski lub twarze, które pokazujemy światu zewnętrznemu. To obraz, jaki chcemy projektować na innych, zawierający w sobie nasze role społeczne, zasady i normy, które akceptujemy, aby dostosować się do społeczeństwa. Persona jest więc niejako naszym publicznym ja. Choć persona jest wykreowaną maską, prawdziwe ja Junga, określane jako jaś, stanowi pełniejsze i bardziej autentyczne wyobrażenie o nas samych, zawierające zarówno świadome, jak i nieświadome aspekty naszej osobowości. Jaś to kompleksowa struktura, która integruje sobie różne części naszej psychiki, w tym również cień, animę, animusa i inne archetypowe elementy. W przeciwieństwie do persony, która jest zewnętrzna i często płytka, jaś to głęboka, autentyczna natura człowieka, prawdziwe i niesfałszowane ja, które nie podlega ograniczeniom norm społecznych. W codziennym życiu persona odgrywa kluczową rolę. Pomaga nam przystosować się do różnych sytuacji społecznych, utrzymując harmonijne i skuteczne relacje z innymi ludźmi. Chroni nas przed otwartym konfliktem i pomaga osiągnąć akceptację społeczną. Na przykład persona używana w środowisku zawodowym różni się od tej, którą używamy w relacjach rodzinnych. Dzięki personie możemy pełnić różne role, jakie się od nas oczekuje. Od profesjonalisty w pracy po troskliwego rodzica w domu. Jednak nadmierne identyfikowanie się z personą może prowadzić do alienacji od prawdziwego ja, co często skutkuje wewnętrznym konfliktem i psychologicznym dyskomfortem. Tworzenie persony zaczyna się już w dzieciństwie, kiedy uczymy się, jak zachowywać się odpowiednio w różnych sytuacjach społecznych. To rodzice, nauczyciele i rówieśnicy uczą nas, co jest akceptowane, a co nie. Dziecko uczy się więc dopasowywać swoje zachowania do tych oczekiwań, tworząc w ten sposób swoją personę. Na przykład dziecko, które jest nauczone, że wyrażenie gniewu jest złe, może rozwijać personę osoby spokojnej i opanowanej, choć wewnętrznie może odczuwać wielką frustrację. Proces ten jest ciągły i dynamiczny, a persona może się zmieniać wraz z nabywaniem nowych doświadczeń życiowych. Społeczeństwo ma ogromny wpływ na kształtowanie persony. Normy kulturowe, religijne i społeczne kształtują nasze wyobrażenia o tym, jak powinniśmy się zachowywać. Media, reklamy, a także filmy i literatura przedstawiające różne wzorce do naśladowania również odgrywają ważną rolę.
W społeczeństwie zachodnim na przykład duży nacisk kładzie się na indywidualizm i sukces, co odzwierciedla się w personach, które starają się projektować obraz ludzi kompetentnych, ambitnych i niezależnych. W kulturach kolektywistycznych natomiast większy nacisk kładzie się na harmonię społeczną i wspólnotę, co prowadzi do rozwoju person bardziej skoncentrowanych na współpracy i podporządkowaniu się grupowym normom. Rodzina jest pierwszym i najważniejszym środowiskiem, w którym formujemy naszą personę. Rodzice, opiekunowie i rodzeństwo uczą nas, jakie zachowania są akceptowalne i jakie wartości są ważne. Przykładowo, w rodzinie, gdzie ceni się intelektualne osiągnięcia, dziecko może rozwinąć personę osoby ambitnej i pracowitej. Rodzina może również wpłynąć na rozwój negatywnych aspektów persony. Na przykład w domach, gdzie dominuje krytyka i kontrola, dziecko może rozwijać personę osoby uległej, która stara się zadowolić innych kosztem własnych potrzeb. Persona pełni funkcję adaptacyjną, pozwalając jednostce dostosować się do różnych ról i oczekiwań społecznych. Dzięki niej możemy w miarę płynnie przechodzić pomiędzy różnymi kontekstami, na przykład być surowym szefem w pracy, a ciepłym i troskliwym rodzicem w domu. Persona pozwala nam również ukrywać nasze słabości i lęki, prezentując obraz osoby pewnej siebie, nawet gdy wewnętrznie odczuwamy niepokój. Jednak nadmierne poleganie na personie i jej zbytnie utożsamianie się z nią może prowadzić do problemu z tożsamością i poczuciem pustki. Różne role społeczne wymagają od nas przyjmowania różnych person. Na przykład lekarz, który wchodzi w rolę profesjonalisty, przybiera personę osoby spokojnej, opanowanej i pełnej empatii. Z kolei polityk, który aspiruje do bycia liderem, może rozwijać personę pewnego siebie, charyzmatycznego mówcy. Role społeczne takie jak pracownik, rodzic, przyjaciel również silnie wpływają na naszą personę, kształtując nasz sposób myślenia, mówienia i zachowania. Różne konteksty społeczne wymagają od nas różnych person. Na przykład w miejscu pracy możemy przyjąć personę osoby zaangażowanej, profesjonalnej i efektywnej, podczas gdy w środowisku bardziej prywatnym możemy ukazywać naszą bardziej spontaniczną, luźniejszą stronę. W relacjach z intymnych, na przykład z partnerem, możemy być bardziej otwarci i podatni na uczucia, pokazując naszą wrażliwszą stronę, której być może nie ujawniamy innym osobom. Młodzi ludzie często eksperymentują z różnymi personami, próbując znaleźć swoje miejsce w świecie, co jest naturalnym elementem rozwoju psychologicznego. Jednym z głównych konfliktów psychologii Junga jest napięcie między personą a prawdziwym ja. Persona, która zbyt mocno zaciera granice między tym, co jest autentyczne, a tym, co jest rolą, może prowadzić do kryzysów tożsamości.
Osoba może poczuć się jak oszust, gdyż zewnętrzna maska nie współgra z jej wewnętrznymi uczuciami i wartościami. Psychoterapeuci często pracują z pacjentami nad odkrywaniem tego, co jest ich prawdziwą naturą, a co jedynie przyjętą rolą, pomagając im zintegrować te dwa aspekty w sposób bardziej harmonijny. Niedopasowana persona, czyli taka, która nie odzwierciedla wewnętrznych potrzeb i wartości jednostki, może prowadzić do różnych problemów psychologicznych. Należą do nich depresja, lęki, a także poczucie alienacji i niezadowolenia z życia. Na przykład osoba, która przez długi czas nosi personę zgodną z oczekiwaniami rodziny, ale sprzeczną z jej własnymi aspiracje-, aspiracjami, może czuć się nieszczęśliwa i niespełniona. W skrajnych przypadkach może to prowadzić do załamań nerwowych i innych poważnych problemów zdrowotnych. Proces integracji persony z jaźnią to kluczowy element terapeutyczny psychologii analitycznej Junga. Polega on na odkrywaniu i akceptowaniu tych aspektów siebie, które były dotąd zaniedbywane lub ukrywane. Dzięki pracy nad integracją można osiągnąć większą spójność wewnętrzną i poczucie autentyczności. To nie znaczy, że całkowicie rezygnujemy z persony. Raczej staje się ona bardziej elastyczna i dostosowana do naszego prawdziwego ja. Przykładowo, osoba może nauczyć się wyrażać swoje prawdziwe uczucia w sposób zgodny z jej wartościami, zamiast ciągłego udawania kogoś, kim nie jest. Rozpoznanie własnej persony to pierwszy krok w pracy nad sobą. Można to osiągnąć przez autorefleksję, medytację i dialog z terapeutą. Kluczowe jest zauważenie, jakie role przyjmujemy w różnych kontekstach i jakie maski nosimy. Na przykład można zastanowić się, jakie zachowania są codziennie praktykowane w pracy i czy są autentyczne, czy też jedynie grane na potrzeby społeczne. Ważne jest również zwrócenie uwagi na to, jakie uczucia i myśli często próbujemy ukrywać przed innymi. Świadomość istnienia persony i jej wpływu na życie może znacząco wspomóc proces terapeutyczny. Terapeuta może pomóc pacjentowi zidentyfikować, jakie aspekty jego persony są destrukcyjne i nieautentyczne, zachęcając do odkrywania prawdziwego ja. Na przykład poprzez twórcze techniki jak analiza snów, czy też techniki projekcyjne, pacjent może lepiej zrozumieć swoje wewnętrzne konflikty i pracować nad ich rozwiązaniem. Praca nad zrozumieniem i integracją persony przynosi liczne korzyści. Przede wszystkim pomaga w osiągnięciu większej spójności wewnętrznej i autentyczności, co z kolei może prowadzić do większego poczucia szczęścia i spełnienia. Pozwala również na lepsze zrozumienie siebie i innych, co przekłada się na zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące relacje międzyludzkie. Ostatecznie praca nad personą pomaga w rozwoju osobistym, umożliwiając bardziej świadome i pełne życie.